Witam bardzo serdecznie w nowym roku. Wypijmy w nowym roku, w sensie w daily vlogu w nowym roku, bo to jest pierwszy tak naprawdę noworoczny vlog. Nie wiem, czy vlogi będą się pojawiać co tydzień, bo tydzień w tydzień były vlogi, w każdy chyba wtorek. Teraz nie wiem, czy te vlogi będą się pojawiać co tydzień, zobaczymy, ale chciałabym, żeby te vlogi były dłuższe. Czasem zamiast, wiecie, nagrywać po prostu vloga piętnastominutowego, wolałabym go skleić w kilka dni i żeby był dłuższy, bo Wam się dłuższe vlogi bardziej podobają i YouTube też lubi dłuższe vlogi, także yy, na zdrówko. Jeżeli chodzi o to, co piję, to piję sobie sok z grejpfruta i pomarańczy. I muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o moje postanowienia noworoczne, to piję wodę. I zauważyłam, czekajcie, spsikam sobie twarz wodą termalną. Uch. Zauważyłam, że piję wodę od no już ponad tygodnia, tygodnia powiedzmy, tak już regularnie, że piję tak półtora litra co najmniej. Powiem wam, że moja cera mi się odpłaca i zauważyłam, że jest z nią coraz lepiej, także nie zapominajmy o piciu. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś takie nowinki, to na Instagramie już mówiłam, że testuję ten podkład od Charlotte Tilbury i będzie recenzja prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu, ale przychodzę do Was z dwoma rzeczami teraz, jak się ogarniam. Po pierwsze primo, kupiłam w końcu suszarkę. Ciężko było coś znaleźć, ale koniec końców zdecydowałam się na Remington Professional ProLuxe. I dużo z Was mi napisało, żebym właśnie zobaczyła do Bootsa na suszarki, no i poszłam do Bootsa i koniec końców znalazłam. Zależało mi na tym, żeby miała jonizację, zimny nawiew i od Was się dowiedziałam, że dobra suszarka powinna mieć to A C. To jest chyba siła, w takim sensie, że ona wtedy nie używa gorącego powietrza, tylko chyba, że jest mocniejsza, że ma motor A C. Nie jestem do końca pewna dokładnie, co to znaczy, ale te właśnie z napędem A C są lepsze. Także wzięłam tą, ona kosztowała sześćdziesiąt funtów, więc myślę, że nie najgorzej, jak na lepszą suszarkę. I ona tutaj ma jakieś Intelligent Opti Technologies, nie wiem, niby jest napakowana nowymi technologiami, ma mm, trzy końcówki, taką, taką i taką. I stwierdziłam, że wezmę Remingtona. Była też taka Pro Babyliss Diamond coś tam. Ona była przeceniona ze stówy właśnie też na sześćdziesiąt. Ja mam prostownicę z Remingtona i super mi się sprawdza, więc stwierdziłam, że suszareczka jak najbardziej, jeszcze jej nie używałam, dlatego mam mokre włosy, to sobie wysuszymy włosy i jeszcze i dam wam znać, jak było. Ale tutaj jest napisane, że to jest seria profesjonalna, ma długi kabel i jeszcze ona tu ma, tu jest napisane, że trzydzieści procent ulepszona stylizację, cokolwiek to znaczy. Aha, i że jest cichsza niż zwykłe suszarki, także zobaczymy. Jeżeli chodzi o jej design, to jest piękna. Zobaczcie.
To jest taki kremowy kolor Remington PROLUXE, coś takiego. Tu ma jakieś różne guziczki i to jest coś takiego jak cool shot, że na samym końcu po suszeniu się włącza ten cool shot, żeby te włosy schłodzić, żeby domknąć łuski. To nie koniec nowości, bo w końcu zdecydowałam się na cień z Bobbi Brown, który widziałam już u Ani fokusowanej lata temu i wiem, że jest fajny, wiem, że jest piękny, ale tak mówiłam, no dobra, kiedyś tam kupię, bo jest fajny. No i koniec końców na lookfantastic U K kropka com zamówiłam właśnie ten cień, bo słuchajcie, wchodzi moja zniżka na niego. Także ja sobie skorzystałam ze swojej zniżki, minus dwadzieścia dwa procent. To jest cień, który na lookfantastic kropka p l chyba go nie ma, w sensie są te cienie, ale nie ma tego koloru. Nie wiem, czy już wykupiliście, czy coś, bo ja już na Instagramie wam pokazywałam ten cień. To jest taki wypiekany, błyszczący cień, który można nakładać sam sobie na, na gołą powiekę albo właśnie na jakieś inne kolory, żeby był błysk. Nałożę sobie go dzisiaj, także Ania go już dawno poleca. Jest błysk, on jest taki troszeczkę szampański, ale ja sobie go nałożę, wow, ja sobie go nałożę po prostu tak na, na powiekę i rozetrę, żeby coś się po prostu zabłyszczało. Ja ostatnio mam fazę na taki delikatny makijaż. To ma drobiny, także to się nie nada na rozświetlacz, chyba że ktoś lubi drobiny, ale to jak to się błyszczy, to można nałożyć samo na oko i jesteśmy po prostu gotowi na zabawę od rana do wieczora. <laughs> Glam. Blink na oczach. Widać, jak się ładnie błyszczy? Także to jest to. Moonstone. Bobbi Brown Moonstone. Coś takiego. Mocny, mocny, mocny błysk, widzicie? Jeden w swoim rodzaju, aczkolwiek pisałyście mi, że mm, podobne cienie są w Glam Shopie. Także jeżeli kogoś to interesuje, to mój jest Bobbi Brown, ale jeżeli ktoś by szukał taniego zamiennika, to podobno takie turbopigmenty właśnie są w Glam Shopie. Mam ochotę chyba na czerwony sweter, ale jeszcze jedna rzecz, ym, którą zamówiłam właśnie na lookfantastic razem z tym cieniem z Bobbi Brown, jest to nowy Paint Pot. Ja używałam lata temu Paint Pota Paint, Painterly, Painterly, a teraz zamówiłam Groundwork. To jest taki cień w kremie, który można używać palcem na szybko, żeby się szybko pomalować, albo jako bazy pod inne makijaże, na przykład pod smoki, albo po prostu pod brązy. I to jest właśnie taki średni brąz. Nie jestem pewna, czy moja zniżka też wchodzi na Maca, ale na pewno na Bobbi Brown wchodzi. To co? To, to idę suszyć włosy w takim razie. Jeżeli kogoś interesuje to, skąd mam piżamę, to jest ona z Fenty. Słuchajcie, zamówiłam sobie Fenty, już mi przyszło, także pokażę wam tak z grubsza co, ale zamówiłam tylko tak naprawdę majtki.
Bo bardzo dobrze mi się sprawdza ta bielizna, już ją mam parę miesięcy, więc stwierdziłam, że chcę sobie stopniowo, systematycznie wymieniać i skorzystałam z tej zniżki, z tego V I P-owskiego klubu i się trochę obkupiłam majciochami. A jeszcze jeżeli chodzi o termochronę, to użyłam sobie czegoś takiego. To jest ruskie, litewskie, węgierskie? Łotwa. <laughs> Prawie. To jest Eco Laboratory Natural and Organic Styling Heat Spray i coś z cyrylicą napisane. Coś takiego. Tego sobie obecnie używam. Włączymy sobie razem głośność. W ogóle z tyłu za mną sterta prania, którą będę składać, więc don't you worry. Aha. O, zimne! Zimne! Jest to mocne, także idę wysuszyć włosy i widzimy się już po. Wow. Już wysuszyłam włosy. Moc w tej suszarce jest nie do pisania. Bardzo szybko wysuszyła włosy i rzeczywiście fajny jest ten cool shot. Taki zimny nawiew. W mojej starej suszarce też miałam zimny nawiew, ale ten zimny nawiew wcale nie był taki zimny, tylko wiecie, był taki hmm, więc tutaj czuć ten zimny nawiew. No ma kopnięcie. Jest ciężka. Myślałam, że będzie mi ciężko nią suszyć włosy, ale przez to, że szybko się nie ususzyło te włosy, no nie wiem, myślę, że tak z dwie minuty, trzy i włosy miałam suche. Także super. Jeżeli ktoś szuka suszarki, to spróbuję ją znaleźć gdzieś na MediaMarkcie albo nie wiem, gdzieś jeszcze. Um, no. I jeżeli chodzi teraz o to, hmm, hmm, teraz trzeba wybrać pomadeczkę. Ubrałam sobie pomarańczowy, czerwony sweter w sumie. Czerwono-pomarańczowy sweter. On pochodzi z H i M i do niego mam po prostu moje dżiny, boyfriendy. Taki outfit na luzie, bo będziemy chodzić po sklepach. Ale słuchajcie, on może by zaszaleć z pomadką, a może z pinka? Mm-mm, nie. Może crush. I co? W takim razie ja was zabieram ze sobą i jedziemy kupić Matiemu coś do ubrania, bo nie ma. Potrzebuję. No. Taram, pam, pam, pam. Ale ten kolor jest świetny, taki soczysty. Mój, mój kolor, w końcu się przekonuję do koloru i jest mi z tym dobrze. To jedziemy z tym koksem do Dubaju, do Trafford Center. O, przyszło Fenty, tu mam jeszcze drugie opakowanie. Czy to nie jest za małe? Co to za rozmiar? Bo ja zamawiałam to w rozmiarze X L zawsze. Ale ta bransoletka jest trochę inna. Słuchajcie, bo mi przyszło no X L, ale taka mała w porównaniu do tych, co miałam dotychczas. Mm.
Ale ogólnie te braletki są bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Nie wiem, czy widzieliście haul z Fenty, jak pierwszy raz zamawiałam, jak nie, to podlinkuję wam tutaj w karcie albo w opisie. Ta braletka jest trochę inna, bo nie ma z tyłu zapięcia, bo ja właśnie zamawiałam te z zapięciem. Ale mam nadzieję, że równie dobrze się będzie nosić. I zamówiłam sobie majty właśnie pod kolor tego. E, tu były promki, także był dobry deal, także kilka par. E, I do innych kompletów beżowe, czarne, beżowe, ciemny brąz, bo mam jeszcze biustonosz z tego koloru i czarne. Także mix and match, miszmasz. I powiem wam, że mnie się ta bielizna super sprawdza i polecam serdecznie. Zajechaliśmy do Trafford i idziemy. O, o, stop. Trzeba uważać, żeby nas nie rozjechali. Puszcza. Dankeschön. Misja na dzisiejszy wypad to znaleźć Matiemu eleganckie ubrania. Koszule przede wszystkim. Może jakieś marynary. Także były hole moje, teraz Mati, Mati, Mati.
Hole moje dzikie węże?
Hole moje dzika wiesz, dziękuję. Jest wszędzie jeszcze sale. Ale ludu.
Nie, to chodzi o to, że są sale do wynajęcia.
Patty mówi, że to jest znicz olimpijski, tylko jeszcze nie płonie. Ale małpi gaj. Wybraliśmy się w sobotę niestety, więc jest pełno ludzi. Ale tu jest zawsze pełno ludzi, no. Także ja myślę, że musimy zejść do Zarki przede wszystkim i do H M u. Ale szał, pał. River Island, dobrze. All Saints, chodźmy do All Saints. Może coś będą mieć. Chcesz do All Saints? No to chodź.
Oczywiście, jak zawsze.
To jest Matego ulubiony, ulubiony sklep. My zawsze jeździmy do outletu, do Cheshire Oaks, bo tam mają outlet All Saints. Ale w All Saintsie mm, są takie eleganckie, menelskie rzeczy. Ja bym to tak nazwała. Albo może...
Lubię ogólnie, jak ten sklep wygląda.
Tak, jest bardzo fajnie. Może coś nagram. O, pięćdziesiąt procent mają, proszę bardzo. O, jak tu ładnie pachnie zawsze. Mm. Dzisiaj się... O, jaki piękny sweter.
Właśnie też mi się rzucił w oko.
Bardzo fajny. Właśnie, Mati, pokaż się. No, twój płaszcz jest z tego sklepu. Ja. Jesteśmy w Zarce. Mati się trochę obkupił, ale nie, nie, nie bardzo. Byliśmy um, trzy pary spodni, dwie koszule, a ja jedną sukienkę. Jest piękny płaszcz, ale niestety nie było mojego rozmiaru, także może znajdziemy online.
Może.
Mati zadowolony z zakupów?
W dziewięćdziesięciu procentach tak.
Dobra.
Potrzebuję jeszcze marynarki i jedną koszulę.
Marynarki. Tak, idziemy po marynarę, ale chyba najpierw idziemy coś zjeść. Mati jest wykończony zakupami. Zamówiliśmy jednego, jeden zestaw z rybą i jeden zestaw wegetariański. I jest yum.
Yum, yum.
Wegetariański jest smaczniejszy.
Tak? Wow. Pycha.
Ma znacznie ciekawsze te.
Mhm. Ale ogólnie sushi najlepiej smakuje na, na takeawaya, moim zdaniem. W sensie tak o, jak się zamawia. Siad. Daj głos. Daj głos. No pięknie. A, pięknie. Siad. Siad. Daj łapę. No pięknie, masz. Bierz. <laughs> Przynieś. A tak. Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Wstaliśmy dzisiaj o siódmej trzydzieści. Co? Poszliśmy na długi spacer. I co, z powrotem do spania. Misja Szmatematego okazała się takim sukcesem do połowy. Było dużo rzeczy na promocji, ale rozmiary były już poprzebierane. Jeżeli chodzi o mnie, to ostatnio był haul i na razie nie planuję nic kupować. Czaję się tylko na czarny płaszcz. Czaję się na czarny płaszcz, bo ten mój z Primarka, powiem wam, że popełniłam błąd i wyprałam go w pralce. Pani moderator ma ten sam płaszcz, który wygląda cały czas jak nowy, natomiast ja wyprałam w pralce i trochę, no już nie jest taki jak był. No ale no głupia jestem, no wiecie, no za głupoty się płaci. Był piękny w Zarze, słuchajcie, przepięknie, pięknie uszyty, z poduchami. To jest to, dlaczego nie znoszę Zary. Rozmiary tam są po prostu nienormalne i okazuje się, że z męskimi jest to samo. Zmierzyłam płaszcz L, był strasznie ciasny tutaj w rękach. Zmierzyłam inny płaszcz M i był dobry, więc jestem taka pff, nie czaję. Także to zależy od kroju. Ja uważam, że jeżeli coś jest oversize'owe i ma być oversize'owe, to powinno być napisane S oversize albo M oversize, albo tak jak faceci mają slim fit, to tamto, to uważam, że też kobiety powinny mieć coś takiego, no ale okej. Zamówiłam mu też Asosa, dlatego że jest minus siedemdziesiąt procent i zamówiłam mu buty. Niestety są za duże, ale zobaczcie, creepersy. Trumniaczki na takiej grubszej podeszwie. One się nazywają właśnie creepersy. Mnie się one podobają, bo to jest coś a la mokasyny, no trupiara jak nic, pogrzebowe. Ale takie, wiecie, trochę hipsterskie, takie eleganckie, ale nowoczesne. Myślę, że spoko by wyglądały właśnie do spodni cygaretek, które kupił, ale niestety są za duże. Ale słuchajcie, wrzucę wam jeszcze dzisiaj przepis na kepsa. Zrobimy sobie dzisiaj kepsa na lunch, ale chciałabym pogadać o nowym roku. Jest dzisiaj piętnasty, połowa miesiąca, czternasty, nie wiem, który jest.
Ale ja już jestem tak zmęczona tym nowym rokiem, że mam wrażenie, jakby był po prostu grudzień. Nie wiem, czy wy też tak macie, że fajnie, nowy rok, wszystko ekstra, ale tyle się już wydarzyło, tyle niedobrego, tyle dziwnego. W sensie u mnie wszystko dobrze, wszyscy zdrowi, wszyscy żyją, ale um, no dużo się dzieje. Ja... Tak mi się zdaje, że ten rok już do, do ledwo, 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 ledwo co się zaczął, a ja już jestem wykończona. Nawet w sferze YouTube'a Jeffree Star się rozstał ze swoim partnerem, z Nate'em. What? To był szok. A tu się okazało, że Nikki Tutorials to mi w ogóle rozwaliło mózg. Nikki Tutorials jest osobą transpłciową i urodziła się jako mężczyzna. I w wieku dziewiętnastu lat y, przeszła przemianę. What? Ja w ogóle bardzo polecam wam oglądać ten film. Ten film jest bardzo inspirujący. Uważam, że bardzo dobrze zrobiła, że nagrała taki film. Uważam, że jest to dobry film. Nie jest za długi, nie jest za krótki. Wszystko, co po, powinna przekazać, przekazała. I to mnie po prostu wczoraj, no ja byłam taka, what? Ja już nie nadążam. No i oprócz tego książę Harry i e, księżna Markle, Meghan, um, rezygnują z bycia tym senior royals i, i wyjeżdżają do Kanady, bo chcą być e, mm, samodzielni finansowo. Akurat po, po sezonie, trzech sezonach The Crown, znowu, nie wiem, słuchajcie, no o, przepraszam się. <laughs> Po prostu dużo się dzieje. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja po prostu już nie nadążam. Baziu, co to się dzieje na tym świecie? Same dramy, co? Same dramy. A jeszcze wracając do tematu Nikki Tutorials, ona właśnie mówiła w tym filmie, że była szantażowana um, tym, że ktoś ujawni jej prawdę gazetom, mediom i, i nie wiem, czy ona przyznała się do tego właśnie pod wpływem tego, że ktoś ją tam szantażował. Nie, nie wiem, nie zdaje mi się. Chyba już po prostu była na to gotowa. Aczkolwiek wyobrażacie sobie coś takiego, że ktoś was po prostu szantażuje za to, kim jesteście, szantażuje was waszym, nie wiem, no największym sekretem, tajemnicą, czymś, o czym nie jesteście jeszcze gotowi mówić. Nie wiem, i dla mnie to jest po prostu nienormalne, jak ludzie potrafią być okropni, żeby coś takiego robić. Dajcie żyć, dajmy żyć, słuchajcie. Chciałabym nagrać taki film, um, taki pogadankowy. Nie wiem, czy dziś, dlatego że dzisiaj idę do fryzjera uh, i może mi to trochę zająć, a potrzebuję światła dziennego. A jak wrócę, już pewnie będzie ciemno.
Ale dejcie żyć, ludzie. Naprawdę to nie ma znaczenia. Jaki wpływ ma na ciebie to, że jakaś osoba jest szczupła, albo jest gruba, albo jest homoseksualna, albo ma autyzm, nie wiem, cokolwiek. Co, to, czy ma blond, nie ma, nie ma, nie wiem. I po prostu nie rozumiem, dlaczego ludzie e, nie dają żyć innym. <laughs> Chyba nie mają swojego życia. Nie wiem. No nie? No, także słuchajcie, uff, taki mój rant. Ja idę robić kepsa. Słuchajcie, będzie przepisik. Baziek tutaj wylizuje resztki jogurtu, bo zawsze mu daję opakowanie do wylizania. Ale będę dzisiaj robić wegetariański kebab. Nie wiem, czy on jest wegetariański, czy wegański. Jeżeli by to kogoś interesowało, to nie wiem. Wegański. O. Nie jestem wegetarianką, nie jestem weganką. Jem mięso, ale jemy mięsa mniej. Jeżeli jest na rynku coś, co mogę sobie zastąpić czymś wegetariańskim, to why not? I chcę Wam polecić kebab, który poleciła mi Sara. I on już jest przyprawiony, on jest spicy, ostry, ale ja i tak lubię do niego dodać przyprawy i ja dodaję tylko i wyłącznie trochę tej przyprawy kebab gyros albo prymatu, albo kamisu, co tam macie, ale właśnie tego gyrosa, żeby jeszcze trochę dodać. Dzisiaj mi się tak zachciało kepsa na obiad, więc stwierdziłam, że zrobię. Mam tutaj takie pełnoziarniste wrapy, one są trochę grubsze, takie a la pity trochę. Coś, coś takiego. Made in French style, w francuskim stylu. Mam tutaj jogurt naturalny i będę wyciskać jedną główkę czosnku. No i do tego mam pomidory, cebulę czerwoną, resztkę i e, sałatę poszatkowaną. Także tak naprawdę tyle. Jedyne, co trzeba zrobić z tym kebabem, to trzeba go posma- podsmażyć na oleju, dlatego że on jest bardzo suchy, on nie ma tłuszczu mm, prawie w ogóle. Czekajcie, sprawdzę, jakie on ma właściwości. Ma piętnaście gram białka na sto, a tłuszczu ma pięć przecinek trzy gramy, więc nie ma tego tłuszczu dużo, bo myślałam, kiedyś zrobiłam na takim sprayu do psikania, ale to było po prostu za suche, więc trzeba dać trochę oleju. Ja polecam olej, nie polecam oleju kokosowego, bo zmienia smak, a w kepsie nie chcemy za bardzo oleju kokosowego, chyba że lubicie. Smażcie tam na czym chcecie. Ale prosta zasada, podsmażam kepsa i zawijam w te sreberka. Powiedziałam Wam, że ten keps jest w Tesco, ale ja go ostatnio kupiłam w Aździe właśnie, był na promocji za dwa funty, bo normalnie on kosztuje od dwóch siedemdziesięciu do trzech coś, także w Aździe teraz był niedawno na promce, może dalej będziecie mieć. I jeszcze widziałam, że oni mają taką serię pulled pork niby.
Ale e, kebab już próbowałam, jedliśmy nieraz, jest naprawdę pyszny. Gotowy keps. Po prostu położyłam tego placka, wrzuciłam do mikrofali na piętnaście sekund. Pomidor, cebulka, sos czosnkowy, sałata i kepsik. Jest pycha. Smacznego. I polecam bardzo serdecznie kebab Ewy. Urwałam, obiłam talerz. Jeszcze taki update co do picia wody. Muszę wam powiedzieć, że piję wodę i po prostu moja cera nawet wygląda lepiej, lepiej się czuję. Także jest sukces, piję półtora litra wody. Plus tam zdarzy mi się wypić zieloną herbatę, nie zawsze, ale zdarzy się. Także jest straszny progres. Ja idę teraz, u, ja idę zaraz do fryzjera. Po prostu będę tonować. Nie będzie żadnej zmiany, nie będzie obcinania, nie będzie rozjaśniania, nie będzie jakiegoś drastycznego przyciemniania czy coś, tylko po prostu nakładamy toner. E, I jeszcze nie wiem, w którą stronę pójść, czy w karmel, czy w coś chłodniejszego. Nie wiem. Nie wiem, ale muszę na pewno przebrać bluzę, bo ta bluza się trochę gryzie ze mną. Ale kocham ją, także wiecie, analiza kolorystyczna analizą kolorystyczną, ale nie musimy się trzymać, wiecie, zasad sztywnych, bo to nie jest mój kolor, a i tak kocham tą bluzę i chodzę w niej i będę chodzić, no. Także tyle tak naprawdę. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. To chyba będzie test Charlotte Tilbury, recenzja, buziaczki. Pa, pa!